po godzinie 20, ale jako że musiałem niestety zmienić plany, będą teraz, po prostu. No to mamy tak, do wygrania Squirtle albo Bulbasaur. Mało profesjonalnie będzie, odpalimy to po prostu na kompie. Link skopiowany. Wchodzimy na stronę raffledash.com. Random comment picker. Dobra, odświeżę, żeby nie było, że coś tu kręciłem. Wklejam link do filmiku i pick random comment. Cunen Kasa jest naszym zwycięzcą. Bulbasaur. Ok. To gratuluję serdecznie zwycięzcy. W opisie mojego profilu są możliwości kontaktu przez Facebooka albo przez maila, także proszę, odezwij się do mnie. Dobra, czyli mamy Bulbasaura. Nagrodą dla Ciebie jest Bulbasaur. No i co zrobić ze Squirtlem? To otworzymy sobie na szybko Squirtla. Kompa już nie potrzebuję. Dobra, z której strony to się otwierało? Może być tutaj. Polowanie na Mewtwo Rainbow czas. Ciąg dalszy. Dobra, mamy Squirtla holopromkę i trzy boostery. Mam nadzieję, że będzie tu Mewtwo. Booster numer 1. 1, 2, 3, 4. Chansey, Spark, Steelix, Onix, Charmander, Bidoof, Wimpod, Pidove, Blissey na reversie oraz Blastoise Holo. Booster numer 2.
1, 2, 3, 4. Energia. Egg Incubator, Solrock, Spark, Rattata, Wimpod, Pikachu, Squirtle, Meltan, na rewersie Bidoof i Articuno Holo. Coś mi ostatnio nie siadają za bardzo te boostery z Pokémon Go. O, była się. I ostatnia szansa. Steelix, Xatu, Slowpoke, Onix, Charmander, Bidoof, Wimpod, Camerupt i Slaking V Full Arcik. No dobra, jest jeden pull i wygląda całkiem fajnie i nie miałem go wcześniej w swojej kolekcji. Ok, to drogi zwycięzco konkursu, gratuluję i jeszcze raz powtarzam, odezwij się do mnie. U mnie w opisie są formy kontaktu, z jakich możesz skorzystać. Czekam na Twoją wiadomość. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.